Co się wydarzy w trzysta czterdziestym drugim odcinku tureckiego serialu Miłość i nadzieja? Sila namawia Bahar, by nie decydowała się na drastyczne rozwiązania. Cihan po rozmowie z Bulenem postanawia zadać Zeynep poważne pytanie. Emisja trzysta czterdziestego drugiego odcinka Miłości i Nadziei w sobotę, dwudziestego dziewiątego listopada. Podziel się wrażeniami w komentarzu, zobacz zdjęcia z serialu. Streszczenie trzysta czterdziestego drugiego odcinka Miłość i nadzieja, co się wydarzy? Sila przekonuje Bahar, by nie usuwała ciąży. Bulent rozmawia z Cihanem o jego przyszłości z Zeynep. Kawajden popiera spisek Bahar. Belkis chce zastąpić matkę Cihana, gdy będzie prosił o rękę Zeynep. Emisja trzysta czterdziestego drugiego odcinka serialu Miłość i nadzieja w sobotę, dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina siedemnastej dwadzieścia w T V P dwa. Zobacz zdjęcia z odcinka w galerii poniżej. Znajdujesz się w kryzysie psychicznym i chciałbyś sięgnąć po pomoc. Pamiętaj, nie jesteś sam. osiemset siedemdziesiąt dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa to linia wsparcia dla osób w stanie kryzysu psychicznego. Jest linią całodobową i bezpłatną dla osób dzwoniących. Pod telefonem, mailem i czatem dyżurują psycholodzy Fundacji Itaka udzielający porad i kierujący dzwoniące osoby do odpowiedniej placówki pomocowej w ich regionie. Więcej informacji znajdziesz tutaj.